Ona jest przyjaciółką, możesz na nią liczyć Ona ciebie wspiera, kiedy z twojej szyczy Ona ciebie wysłucha, jeśli tego pragniesz Będzie ciężko, kiedy jej zabraknie Zobość nieistotna, ale niedaleko gdzieś Dwie dziewczyny, które rozumieją się Chociaż grono znajomych małe nie jest tylko one dwie rozumieją się najlepiej Widzą się codziennie, ale zawsze mają o czym gadać Niechaj się tam, bo będziesz im przeszkadzać Mi jeden facet już się zranił, ale co tam, kiedy jedna beczy, druga leci ją ratować Czasem oglądają filmy i wciągają cipcy, nie da rady trzymać diety, kiedy film tak romantyczny Jak się zrobi ciepło, pójdziemy na rolki przecież damy radę Dobra, podej czekoladę Zerwania tu jedna miłość drugą przegania Masz ją kochać jaką jest albo kolego na radę. I tak wzajemnie dzień pod dniu się wspierają Jak masz taką przyjaciółę, to jesteś szczęściarą Ona jest przyjaciółką, możesz na nią liczyć Ona ciebie wspiera, kiedy serce Twojej krzyczy Ona ciebie słucha, jeśli tego pragniesz Będzie ciężko, kiedy jej zabraknie Już w szkolnych ławkach siadały obok siebie Pomagały sobie, kiedy były w potrzebie Nieraz wspólnie noce przegadały O chłopakach, którzy w sercach im mieszali Piły szampana na jakimś wyjeździe Stawione kręciły się po mieście Palona trawka na ławce przy pekapie Ojciec nie zabije, jeśli nas przyłapie Pożyczały sobie ciuchy, gdy imprezy się zbliżały, a na miejscu się wzajemnie pilnowały Szkoła średnia, potem studia nierodłącznie Bratnie dusze Najwidoczniej latami jały one przyjaźnie trwały Na swoich ślubach wzajemnie świadkowały, jednak coś w tym jest, bo zauważyły że ich też się jaźniły. Ona jest przyjaciółką, może na nią liczyć Ona Ciebie wspiera, kiedy zęby z swojej krzyczy. Ona Ciebie ducha, jeśli tego pragniesz, będzie ciężko, kiedy jej zabraknie Ona jest przyjaciółką, może za nią liczyć Ona Ciebie wspiera, kiedy zęby swojej krzyczy Ona Ciebie ducha Jeśli tego pragniesz, będzie ciężko, kiedy jej zabraknie